W Mieścisku już wkrótce powstanie pierwszy blok z dwudziestoma trzema lokalami mieszkalnymi. To skutek tego, że gmina Mieścisko, jako jedyna w naszym regionie, jedna z niewielu w Wielkopolsce, skorzysta z rządowego dofinansowania na budownictwo społeczne.
Mieszkania dla, przede wszystkim dla osób, które z jednej strony posiadają własne dochody, ale są one za duże na to, aby ci ludzie mogli ubiegać się o mieszkania komunalne z zasobu gminnego, ale jednocześnie nie pozwalają im na zaciągnięcie kredytu hipotecznego, dzięki któremu mogliby kupić sobie mieszkanie na własność lub wybudować dom.
Będą to mieszkania w pełni wykończone, oddane użytkownikom pod klucz, o wysokim standardzie, ekologiczne i energooszczędne, z wykorzystaniem paneli fotowoltaicznych i pomp ciepła, z miejscami parkingowymi, ogródkami lub balkonami.
Z perspektywy gminy jest to świetne rozwiązanie, ponieważ nie wnosimy żadnych własnych środków, nie musimy środków budżetowych przeznaczać na ten cel, gdyż właśnie pozyskaliśmy na to wszystko dotacje z Funduszu Dopłat z Banku Gospodarstwa Krajowego, bezpośrednio z budżetu państwa. Grunt, na którym będziemy realizować ten projekt, pozyskaliśmy także ze Skarbu Państwa, on był przekazany nieodpłatnie.
Władze Mieściska chcą, aby skorzystali z tego nie tylko obecni mieszkańcy miasta, ale również ci, którzy chcą się tutaj sprowadzić.
W Mieścisku brakuje mieszkań na wynajem i to jest podstawowy problem. Ludzie, którzy chcieliby tutaj mieszkać, czy to ze względów rodzinnych, czy ze względu na pracę, a nie mają własnego lokum, mają problem ze znalezieniem właśnie mieszkania dla siebie. W ten sposób rozwiązujemy ten problem.
Prace na budowie mają ruszyć już w październiku, a pierwsi mieszkańcy do wymarzonych mieszkań wprowadzą się w czerwcu, najpóźniej lipcu przyszłego roku.